Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim drugim tutorialu. Dzisiaj nauczymy się rysować krople wody. Czy chodziłoby nam o coś takiego? Hmm. A może jednak spróbujemy troszeczkę inaczej. Spójrzmy na to. Jak myślicie, czy da się narysować taką fotorealistyczną kroplę? Wektorowo? Przybliżmy to. Spójrzmy. No, wychodzi na to, że się da. To jest wektorowa kropla wody. Myślę, że wygląda nie najgorzej. Teraz pokażę Wam, jak stworzyć taką kroplę. Czyli może te, tej, tej kropli już podziękujemy. Tworzymy nowy dokument. Ja sobie tutaj lubię stworzyć A cztery w poziomie, bo to jest dość fajnie się komponuje w takim poziomym układzie. I zaczynamy od narysowania elipsy, która kształtem będzie przypominała taką kroplę wody. Tutaj nie chcemy mieć tego gradientu, chcemy mieć tylko białe wypełnienie. Czyli widzimy, mamy białe wypełnienie i czarny obrys. Do takiej elipsy dodamy efekt cienia. Można to zrobić oczywiście w dwóch miejscach. Albo tutaj w zakładce Appearance, otwierając tutaj tą małą ikonkę F X i tutaj w menu Stylize Drop Shadow, czyli dodanie cienia. I tu mamy parametry, bądź możemy to zrobić również z menu Effects, to będzie dokładnie to samo, Stylize Drop Shadow. Żeby zobaczyć efekt, jak wygląda ten cień, zaznaczamy pole wyboru Preview i proszę bardzo, widzimy go już. Nam chodzi o to, żeby cień nie był umiejscowiony tak jakby tutaj lekko z prawej strony, tylko chodzi nam o to, żeby on był idealnie pod spodem. Czyli przesunięcie w osi X dajemy na zero. No i powiedzmy jeszcze troszkę bardziej go odsuniemy, gdzieś tak trzy i pół milimetra. O właśnie, coś takiego by nam chodziło. Może nawet cztery milimetry. O. Rozmycie może dwa.
Ok, zatwierdzamy zmiany. Dobra, mamy już pierwszy element naszej kropli. Odsuwamy sobie tą elipsę na bok i teraz robimy jej duplikat. Przypominam, robi się to najeżdżając tutaj kursorem na obiekt, przytrzymując klawisz Alt i przesuwając myszką, oczywiście klikając myszką i przesuwając w bok. Przy naciśnięciu klawisza Shift jeszcze mamy idealnie przesunięcie w linii prostej. Nie jest to oczywiście konieczne, ale jest to bardzo pomocne. Ok, teraz pozbędziemy się tego cienia z tej y, części, tej elipsy. Jak to, jak tego dokonać? Tutaj w zakładce Appearance widzimy te wszystkie efekty, które dla danego obiektu są przypisane. I tutaj mamy ten drop shadow. Łapiemy po prostu za ten efekt, wrzucamy go tutaj do tego kosza. I mamy znowu czystą elipsę. W tej elipsie zrobimy efekt takiego jakby cienia wewnętrznego. Illustrator nie ma takiego efektu jakby gotowego, więc musimy sobie poradzić przy pomocy gradientu. Gradientu kołowego. Czyli zaznaczamy sobie, sobie tutaj przejście tonalne od koloru białego do czarnego. Wybieramy, że to ma być radialne. I teraz moglibyśmy się oczywiście tutaj w tej palecie bawić w ustawianie wszystkich opcji, ale teraz już w Illustratorze w wersji C S pięć i C S sześć jest bardzo fajnie zrobiona kontrola i edycja gradientów, czyli jeśli zaznaczymy tutaj narzędzie gradient, to zobaczcie, tutaj nam się pojawia cała taka jak gdyby belka, całe takie instrumentarium, którym możemy regulować dowolnie sobie ten gradient. Może na początek go obrócimy, żeby ta kreska była w pionie. Proszę bardzo, jak tu najedziemy, to widzimy strzałkę taką jak gdyby do pokazującą, że możemy w tej chwili dokonywać rotacji obrotu. Natomiast taka moja rada, przytrzymanie klawisza Shift powoduje, że przesuwamy, obracamy czy przesuwamy ten obiekt bądź tą, ten gradient o piętnaście stopni. Czyli w takich skokach, nie, przepraszam, co czterdzieści pięć stopni. Dokładnie. I zostawiamy kąt dziewięćdziesiąt stopni. I tutaj widzimy też, że obróciliśmy to o dziewięćdziesiąt stopni. Ok. Co tutaj teraz zrobimy dalej? Przede wszystkim powiększymy sobie ten gradient właśnie eliptycznie, tak żeby mniej więcej był o gdzieś taki.
Teraz obniżymy go mniej więcej tak. To nie musi być idealnie na środku, ale powiedzmy jak najbliżej środka. Teraz zrobimy takie coś, że to pole białe, ten próbnik bieli przesuniemy w górę i zobaczcie, co tu tam się zaczyna dziać. O właśnie. Może troszkę więcej czarnego. O, mniej więcej. Może jeszcze troszkę całość do góry. O właśnie. Za dużo. Chodzi o to, żeby tutaj już ten gradient nie wychodził. Czyli podsuwamy jeszcze. Może ciutkę całość powiększymy. O, tutaj się troszeczkę trzeba pobawić. O, w ten sposób właśnie. Chodzi o to, żeby to było mniej więcej podobne do tego cienia zewnętrznego, a tutaj robimy symulację cienia wewnętrznego. Ok, tak może zostać. Kiedy mamy już te dwie elipsy, chodzi o to, żeby je ułożyć centrycznie, idealnie centrycznie względem siebie. Też możemy zrobić to na dwa sposoby. Zaznaczając pierwszą z nich, zobaczcie, dotykam kursorem tutaj, gdzie jest punkt, przesuwam z shiftem i w momencie, kiedy tutaj dojeżdżam i ten punkt pokrywa się z drugim punktem drugiej elipsy, strzałka robi się biała. Wtedy jak puszczam przycisk myszy, to wiem, że te dwie elipsy są idealnie na sobie centrycznie ułożone. Ale wróćmy. Drugi sposób jest chyba bardziej, o wiele prostszy. Po prostu centrujemy to narzędziami do centrowania w pionie i w poziomie i elipsy są ułożone. Teraz, żebyśmy mogli dalej pracować, narysujemy sobie taki prostokąt, który zasymuluje nam jakieś tło. O, mamy ten prostokąt, tylko że mamy go na samej górze. W tym celu w ogóle stworzymy sobie osobną warstwę. Ja tutaj akurat już ją mam, bo mam już tutaj dwie warstwy założone wcześniej w tym dokumencie, więc na dolną warstwę po prostu zauważcie, że gdy kliknę na obiekt, to tutaj pojawia się taki mały kwadracik. Jak go odznaczę, to tego kwadracika nie ma. On oznacza to, ni mniej, ni więcej, że jest tutaj na tej warstwie zaznaczony obiekt. Jeśli ten kwadracik przemieszczę na drugą warstwę, to ten obiekt przenosi się o warstwę niżej. I zauważcie, że kolor zaznaczenia zmienił się na czerwony, ponieważ ta warstwa oznaczona jest tym kolorem. Ok, teraz blokujemy sobie tą warstwę I zauważcie, że nie możemy już tego kwadratu przesunąć. Ok. Proszę bardzo, widzimy teraz, że no, te dwie elipsy mają wypełnienie białe, a my przecież chcemy, żeby były przeźroczyste, bo kropla wody jest przeźroczysta. Jak tego dokonamy? Najprościej będzie zrobić to w ten sposób. I tutaj jeszcze na chwilę te elipsy odsunę od siebie, że wykonamy to tak zwanym modelem warstwy. Modelem mieszania warstwy. Jak to zrobić? Gdy mamy zaselektowany obiekt i wybieramy zakładkę Transparency, czyli przeźroczystość, to tutaj mamy coś takiego jak właśnie modele mieszania warstw. Otwieramy menu i wybieramy tutaj model Multiply, po polsku mnożenie. Proszę bardzo, kolor biały zniknął, a został nam tylko ten cień. Teraz jeszcze tylko pozbędziemy się tutaj obrysu z tej elipsy, bo nie chcemy go, czyli zaznaczamy tutaj obrys i dajemy none. OK. Teraz robimy to samo z tą elipsą. Wybieramy jej model warstwy na Multiply. OK. I również pozbywamy się obrysu. Mamy dwie elipsy, znowu je zaznaczamy i umieszczamy je idealnie centrycznie względem siebie. I teraz, póki mamy je obydwie zaznaczone, przyciskamy kontrol G, czyli grupujemy je w jedną grupę, żeby nam przypadkiem się one później już nie rozjechały. E, proponuję od razu w tym momencie zmniejszyć przeźroczystość tego obiektu do osiemdziesięciu procent. O! I proszę bardzo, zaczyna to wyglądać nie najgorzej. Przystępujemy do dalszej pracy. Kolejna elipsa. Mniej więcej, na razie mniej więcej, później albo może od razu sobie to ułożymy centrycznie. I tej elipsie nadamy również gradient. Gradient liniowy, który, a przepraszam, bo ja nadałem gradient obrysowi. Ok, teraz będzie. O! I ten gradient będzie troszeczkę inaczej wyglądał. Damy mu tutaj dziewięćdziesiąt stopni. Teraz będę robił z kolei z tej, z tej palety. Wszędzie dajemy kolor biały i tu, i tu. Przy czym tutaj na dole opacity wartość dajemy na zero. I zobaczcie, mamy tutaj przeźroczystość. Teraz tą przeźroczystością jeszcze troszeczkę podjedziemy. O, w ten sposób.
Całą elipsę podsuniemy troszeczkę wyżej. Możemy to zrobić również, jeśli chcemy przesuwać bardzo precyzyjnie obiekt, zaznaczamy go i używamy strzałek na klawiaturze. Proszę bardzo, leciutko do góry. Jest to bardzo wygodny sposób, polecam. Jeszcze troszkę ten gradient leciutko do góry. O, o, co, o coś takiego nam chodziło. Teraz powielimy tą elipsę znanym sposobem, czyli naciskając klawisz Alt i z Shiftem przeciągamy sobie to w dół. Teraz klawisz E i z Shiftem obracamy o czterdzieści pięć, co czterdzieści pięć stopni, ale obrót wykonujemy o sto osiemdziesiąt stopni, jak widzicie. Z Shiftem podsuwamy do góry, tak żeby ona mniej więcej stykała się tutaj na dole z tą większą elipsą z cieniem. I teraz mając jeszcze tutaj te pola do transformacji, z klawiszem Alt przeskalowujemy symetrycznie od razu w dwie strony tą elipsę mniej więcej tak. Wybieramy czarną strzałkę. Troszkę może do góry strzałkami. Ona prawie ma się stykać tutaj na dole z tym dołem. I teraz, żeby efekt był bardziej realistyczny, to tej elipsie nadamy inny rodzaj przenikania. Nazywa się to przenikanie overlay, a w polskim prawdopodobnie nakładka. I właściwie mamy naszą elipsę gotową. Przepraszam, naszą kroplę wody gotową. Sprawdźmy, jak ona się zachowa teraz na liściu. Grupuję ją sobie. kontrol G. Teraz kontrol C, kopiujemy ją i przechodzimy na tą zakładkę. Te dwie krople, które miałem wcześniej, wyrzucam i wklejamy naszą kroplę. Proszę bardzo. Może ją troszkę przeskalujemy. OK. Możemy ją zmultiplikować, przeskalować. I zauważcie, że ta kropla prezentuje się naprawdę fajnie. Ta właśnie elipsa tutaj, która ma ten model przenikania overlay, powoduje, robi taki efekt, jak kropla wody działa w pewien sposób jak soczewka i ogniskuje światło wewnątrz siebie. I to właśnie zapewnia nam ta warstwa overlay, ta elipsa.
Natomiast ta biała elipsa tutaj zanikająca symuluje odbicie światła z zewnątrz. No i cienie. I w sumie cała tajemnica ładnej kropli. Taka kropla jest o tyle fajna, taki obiekt jest o tyle fajny, że jeśli już raz sobie go stworzymy, to możemy go wykorzystywać naprawdę w wielu projektach. Nie wyrzucajmy go, miejmy go w swojej bibliotece. Pokażę Wam jeszcze, jak ta kropla będzie wyglądała na zupełnie innym tle. Ja już tu sobie wcześniej przygotowałem. Tą warstwę wyłączymy, a włączymy warstwę na przykład taką. Proszę bardzo, ona się bardzo fajnie ciągle zachowuje na różnych tłach. Myślę, że warto poćwiczyć sobie narysowanie takiego obiektu. No i oczywiście życzę Wam powodzenia w ćwiczeniach, a ja będę myślał nad kolejnym tutorialem. Jeśli macie jakieś uwagi bądź może pomysły, napiszcie tam coś w komentarzu pod filmem. Wtedy wezmę to pod uwagę i może przy następnym tutorialu zrobimy coś, co chcielibyście Wy, abym zrobił. Na razie to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i serdecznie wszystkich pozdrawiam. Do zobaczenia w następnym tutorialu.